Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Shade. Postanowiłem nagrać poradnik dotyczący tworzenia talii w Hearthstone'ie. Jest pewien bardzo użyteczny program, nazywa się Hearthstone Deck Tracker. Link do niego zamieszczę w opisie filmu. Ściągamy sobie ten programik, instalujemy i tam jest taka przydatna nakładka na Hearthstone'a, która pokazuje nam na przykład, jakie karty już zagraliśmy w czasie meczu, jakie karty nam jeszcze w talii zostały. Ale funkcja, o której chcę wspomnieć w tym filmie przede wszystkim, jest to tworzenie talii na podstawie kart, które posiadamy już w swojej kolekcji z różnych dodatków, z dotychczas zakupionych pakietów. No i tutaj właśnie przechodzimy na taką stronę tworzenia talii. Oczywiście wcześniej musimy tam wyrazić zgodę na udostępnienie danych właśnie z konta Blizzarda stronie trzeciej, czyli temu deck trackerowi, i on będzie porównywał te karty, z którymi mamy te talie. No i tu przykładowo mamy kilka różnych filtrów. Po lewej stronie są ułożone talie pod względem kosztu, czyli ile nam brakuje pyłu do stworzenia akurat takiej talii. No tutaj widzimy, że najbardziej popularnym jest chyba deckiem Token Druid. Tutaj 2 miliony gier zostało rozegranych, współczynnik wygranych 57,1%. No w moim przypadku najmniej brakowało mi pyłu do Mech Huntera z tych kart, które ja wylosowałem z dodatków. Tutaj współczynnik mamy 58,2%. No tutaj jest tylko 1400 gier rozegranych na tej talii, tam przez graczy różnych, no ale do tej talii było mi całkiem blisko. Tam brakowało mi bodajże 520 pyłu, jeśli się nie mylę. W każdym razie w sumie wydałem 6700 golda i 400 pyłu. Bo tam jeszcze po drodze trafiły mi się dodatkowe karty. No i stworzyłem sobie taki deck. Może tutaj pokażę.
O, coś takiego. Dwa razy Kangurobot, Agonia, przyzwij kangurobocika 1 na 1. Tropienie, no to karta standardowa, dostępna od początku. Dwa razy Jadomat, jest to mech, magnetyzm, trucizna. Dwa razy rzut bombo, zadaj 2 punkty obrażeń, przyzwij goblińską bombę. Dwa razy specjalistka do spraw fajerwerków, okrzyk bojowy, daj przyjaznemu mechowi +1/+1, jeśli ma agonię, aktywuj ją. I to się bardzo fajnie kombi z... Zaraz, gdzie to było? Taka bomba fajna. Pajęcza bomba, o właśnie. Agonia zniszcz losowego wrogiego stronnika. Dzięki temu możemy właśnie zaktywować tę agonię, nie tracąc przy tym tego mecha. No i zniszczyć na przykład jakąś potężną jednostkę, jakąś tam prowokację. No problem jest wtedy, kiedy przeciwnik ma więcej jednostek na polu. Wtedy ta losowa agonia może nie trafić w to, co chcemy. Co tu jeszcze dalej mamy? Wirolotniczka, okrzyk bojowy, przyzwij goblińską bombę 02, Dźwiedziotron. O, to jest chyba jedyna karta z dodatku wyjścia z cienia. Tutaj kupiłem 20 paczek tego dodatku, no i udało mi się trafić właśnie dwa dźwiedziotrony. To jest zwykła karta, także jest dosyć spora szansa, że to trafimy. I to właśnie też dobrze do tego deku pasuje ta karta. Dalej kontrolerka mikrobotów, okrzyk bojowy, przyzwij dwa mikroboty 1 na 1. Orli róg, broń, dalej pajęcza bomba, zniszcz losowego stronnika, Bombotron, przyzwij dwie goblińskie bomby, obrońca Argusa, no tutaj jednego nie miałem, to musiałem sobie stworzyć za 100 pyłu. To też jest, to jest karta klasyczna. Replikator bojowy, magnetyzm, agonia, przyzwij 3 mikroboty 1 na 1. Jeszcze dodam, że magnetyzm jest to taka zdolność, która pozwala tej karcie połączyć się z innym mechem, który już jest na planszy, jeśli chcemy. Maszyna bojowa, magnetyzm, no i wyrzutnia rakiet. Na koniec twojej tury zadaj 1 punkt obrażeń wszystkim pozostałym postaciom, czyli zarówno bohaterom, jak i jednostkom naszym i przeciwnika, oprócz tej jednostki. I to się dobrze kombi, dobrze współgra z jadomatem, jeśli połączymy, bo wtedy mamy Nie dość, że zadajemy obrażenia, to jeszcze trujemy wszystkie jednostki, czyli wszystkie jednostki oprócz tej giną. No chyba, że mają boską tarczę, no to wtedy obrażenia nie są zadawane, no i przeżywają taki atak. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przyda przy tworzeniu talii. Do usłyszenia. Zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję. Cześć.